Nie wiem, dlaczego unikasz mnie, czy nie dostrzegasz, że jesteś jedyną kobietą, na której mi zależy i nie wiem, jak mam ci to powiedzieć. Nie odpychaj mnie, chcę się przyjrzeć w twych oczach i wzdychać na widok twojej twarzy, bo dlaczego nie? Ty wiesz, że jesteś jedyną kobietą, którą wybrało moje serce. Czas ucieka szybciej, zdecyduj się, chcesz zostać moją dziewczyną czy nie. Kochanie, to nic złego, nie ukrywaj tego. Nigdy nie stracisz tutaj swojej szansy, ponieważ ja będę kochała tylko ciebie non stop. Dlaczego mnie odrzucasz? Ja mogę traktować cię lepiej, kochać jak żadna inna, ponieważ żadna z kobiet nie pokocha cię tak szczerze jak ja. Zostań moim aniołem stróżem, będę cię traktowała jak księżniczkę nieba i muzyki. Co tylko chcesz, powiedz, dlaczego unikasz mnie przez cały czas, gdy widzę cię smutną i we łzach. Przytulam skrzydła twe, cieram dłonią twą łzę. Może chcesz się wtulić w me ramiona, mogę zaoferować ci bliskość. Czy podoba ci się mój pomysł? Ja mogę traktować cię lepiej, kochać jak żadna inna i nie przestanę, choćby minął długi czas, walczyć o ciebie. Próbuję poderwać się, znów mówię, co tam u ciebie. Kiedyś wyznam, że cię lubię. Chciałam tylko powiedzieć, kocham cię, w tobie tęsknię za tobą i cię potrzebuję. Kochanie to tylko miłość i marzenie, by być z tobą razem. Jeżeli wolisz wszystko inne ode mnie, nawet chmury w niebie, to bez różnicy, ja potrzebuję ciebie. Powiedz, czy mam szansę na związek z tobą. Dlaczego mnie odrzucasz? Ja mogę traktować cię lepiej, kochać jak żadna inna, ponieważ żadna z kobiet nie pokocha cię tak szczerze jak ja. Zostań moim aniołem stróżem, a będę cię traktowała jak księżniczkę nieba i muzyki. Co tylko chcesz. Powiedz, dlaczego unikasz mnie przez cały czas, gdy widzę cię smutną i we łzach. Przytulam skrzydła twe, ucieram dłonią twą łzę. Może chcesz się wtulić w me ramiona. Mogę zaoferować bliskość. Czy podoba ci się mój pomysł? Ja mogę traktować cię lepiej, kochać jak żadna inna. Słyszę, jak śpiewasz i wspieram cię z daleka. Chciałabym trzymać cię za dłoń, jakoś ci pomóc, byś została muzykiem. Obiecała mi słowa, nie dotrzymała. Skarbie nic nie mogła dla ciebie zrobić. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że ja nadal pragnę twej miłości. Przez moją orientację jestem taka samotna. Obiecałam rocz najukochańsza, to nie moja wina, że nic nie mogę zrobić. Tak wiem, nie naprawię tego błędu. Dlaczego mnie odrzucasz? Ja mogę traktować cię lepiej, kochać jak żadna inna, ponieważ żadna z kobiet nie pokocha cię tak szczerze jak ja. Zostań moim aniołem, stróżem, a będę cię traktowała jak księżniczkę nieba i muzyki. Co tylko chcesz, powiedz, dlaczego unikasz mnie przez cały czas, gdy widzę cię smutną i we łzach. Przytulam skrzydła twe, cieram dłonią twą łzę. Może chcesz się wtulić w me ramiona, mogę zaoferować bliskość. Czy podoba ci się mój pomysł? Ja mogę traktować lepiej, kochać jak żadna inna, kochać jak żadna inna, kochać jak żadna inna, kochać jak żadna inna.